Cześć, jestem Aguś, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Supraland i proszę was bardzo serdecznie o wsparcie w dzisiejszym odcinku łapką w górę, żebyśmy pokonali tę śmierdzącą, znaczy pierdzącą kupę mięsa. Takie jest nasze zadanie na teraz. No i oczywiście, jeśli wam się spodoba odcinek, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie się, jeżeli nie jesteście na bieżąco, a my spróbujemy się zmierzyć z tym stworem. I to jest ogólnie masakra. Ogólnie tutaj jest tak. Mamy tutaj pana Cud, który mówi, że nie masz potrzebnych przedmiotów, improwizuj, dostosowuj się, przezwyciężaj. Myślałam, że będę mogła wrócić po skarby, które są w wiosce, ale nie mogę się stąd wydostać, dopóki nie pokonam tej śmierdzącej kupy tutaj mięsa. Więc muszę improwizować po prostu i muszę zrobić coś, co mam. No wiecie, nie mam tutaj żadnej rury, która by dawała piłki. I wybaczcie te dźwięki w tle, to nie ja, jakby co, to w ogóle nie jestem ja. Ale wiecie, tak pomyślałam sobie, że mam kulkę. Mam kulkę, którą mogę zabarwić i jeśli przeniosę ją tutaj, no właśnie, okej. Czyli sobie ustawiamy tu kulkę, która otwiera nam wejście do muszek łakomczuszek, okej. Czyli teraz tak, tutaj ustawiamy sobie kryształ, a właściwie sześcian i łączymy go do tego miejsca. Wyprowadzamy stąd muszki i nie wiem, po co mi te muszki, ale... No ale nie wiem, po co mi te muszki. Nie posiadasz fioletowego kryształu? Wymyśl alternatywę. Jak to nie posiadam fioletowego kryształu? Przecież mam tu fioletowy kryształ? Więc nie wiem, o co chodzi. Nie mogę się do niego przedostać, okej. Będziesz musiał znaleźć inny sposób. Żeby co? Te muchy wyglądają na dużo głodniejsze niż zazwyczaj. Pierdzący. Jak można je nakłonić do zjedzenia pana Pierda? W sensie, bardzo nie rozumiem, co pan Cud dzisiaj mówi. Jakiś taki jest chyba nie w sosie za bardzo. Nie posiadasz fioletowego kryształu. No już mówiłeś mi o tym. Czyli w jakiś sposób musimy doprowadzić te muszki, łakomczuszki do pana Pierda. Dobra, wiecie co? To w takim razie tutaj musimy umieścić sześcian mocy, chociaż może trochę bliżej. I wyprowadzamy muszki stąd. Stąd tutaj. Dobrze, muszki, lećcie, lećcie. I teraz mogę je wyprowadzić tam. Okej. I teraz jak muszki przejdą na drugą stronę... Czy muszki przejdą na drugą stronę? Czekajcie, bo chyba trochę mi się to źle zrobiło. Dobra, muszki przeszły na drugą stronę i się nie pofarbowały. I muszę jakoś wysłać je do tego śmierdziuszka. O nie, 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 pluj do nas. Czyli muszę je zmusić, żeby przyszły tutaj? Chyba tak. Aha, czekajcie. A jakby tak spróbować pomalować moją kulkę poprzez wrzucenie jej tutaj. Okej, mamy fioletową kulkę, doskonale. I teraz mogę, improwizuję, słuchajcie, już wiem, co muszę zrobić. Dobra, zostawiamy tutaj sześcian. Tu mamy kuleczkę, która będzie dobrze działała i będziemy mogli wystrzelić ją w pana Smroda. W takim razie wystrzeliwujemy. Ognia? O, nie trafiłam. Jeszcze raz. Muszki, postarajcie się zjeść pana Smroda. Tylko w ogóle bez sensu. Dlaczego?
Po pierwsze, dlaczego nie trafiam? Może muszę z drugiej strony. Po drugie, jakim cudem one miałyby go zjeść, skoro on nie jest fioletowy? Okej? Muszki łakomczuszki poleciały. Czyli to, co muszę teraz zrobić, to muszę sprawić, aby muszki łakomczuszki, które są tutaj, dobrze, na szczęście są, żeby zjadły tego gościa, ale najpierw muszę jakiś sposób znaleźć, żeby go pofarbować na fioletowo. Zobaczymy, czy jestem w stanie to zrobić, bo wiecie, muszki jedzą tylko fioletowe rzeczy. I tu zdecydowanie jest opcja, żeby pomalować coś. W takim razie spróbujmy przede wszystkim tutaj wrzucić mój sześcian mocy. To musi się udać. Okej, mamy sześcian mocy w środku. Tu muszę jakoś uruchomić tą tarczę? Wystrzeliwując kulkę? Muszę jakoś to rozpracować, wiecie? Muszę się zastanowić, jak to uruchomić. Czy ja tam to mogę wystrzelić? Okej. Nie za bardzo to działa, ale wiecie co? Wiem, co mogę zrobić. Mogę tam podlecieć i teoretycznie mogłabym to uruchomić w ten sposób, bo... Czekajcie. Jego pofarbowałam na fioletowo? Nie pofarbowałam go na fioletowo. Jakby to w ogóle nie działa w ten sposób. Może mam za mało mocy, bo zobaczcie, tutaj jest coś takiego, co pokazuje jakby moc mojego promienia, ale jak ją wzmocnić? Chyba muszę uruchomić w takim razie prąd tutaj. Dobra, powiem szczerze, że robi się dość niebezpiecznie. Muszę jakoś wykombinować, żeby włączyć prąd. No właśnie. Tutaj ten guzik jednocześnie uruchamia prąd. O, i kulka w ogóle przenosi ten prąd. Więc to chyba tak muszę zrobić. I teraz tam mam więcej prądu. I będę mogła prawdopodobnie pomalować tego gościa na fioletowo. Tak mi się wydaje, że to o to chodzi. Spróbujmy w takim razie, bo wiecie, tamto przejście, ono prowadzi chyba tutaj. Czy to się uda? Dobra, to się udało. Mamy maksymalną ilość prądu, tylko jak w takim razie to mam aktywować, skoro zielona kulka jest tam? Gościu, wiesz co, bo ty tutaj masz takie zielone wydzieliny. Nie, znaczy nie bij mnie, nie gryź mnie, ja bym chciała tylko, żebyś mnie pomalował na zielono? Okej. Chyba zadziałało, jestem zielona. Fuj, to jest obrzydliwe. Ale dobra, muszę się dostać teraz na górę. Czego się nie robi po to, żeby wygrać z tą śmierdzącą kupą mięsa? Okej. I teraz gościu jest... Muszki nie jedzą fioletowych rzeczy? A, mój błąd. Muszki jedzą, ale rzeczy pomarańczowe, czyli muszę pomalować moją kulkę na pomarańczowo. Dobra, mam tylko nadzieję, że ja się nie pofarbuję w międzyczasie. Jeszcze jedna próba. Jeszcze jedna próba, to na pewno się nam uda. Już teraz wiem, co mam robić, więc przynajmniej tyle dobrego. Trochę czasu potrzebowałam, żeby zaczaić, o co w ogóle tutaj chodzi. Ale już to wszystko jest jasne. Teraz słuchajcie, wrzucamy tylko pomarańczową kulkę tutaj do środka. Teraz muszę włączyć znowu prąd, żeby, wiecie, żeby tutaj wszystko działało. Okej. Nie, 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 nie w ten sposób. Nie.
Zepsułam. Czyli jeszcze raz wszystko od nowa. Ponieważ niestety, ale wyjęłam sześcian mocy, który był mi tam potrzebny. Będę musiała w takim razie jeszcze raz dać się, no wiecie, opierdzieć, brzydko mówiąc, bo jestem znowu czerwona. Tutaj woda spłukuje mnie, więc jednocześnie muszę wskoczyć szybko w tą chmurę. Okej. I teraz gościu na 100% pomaluje się na pomarańczowo. Dobra, to w takim razie nie dajmy się zestrzelić, wspinajmy się na górę i zobaczmy, jak to będzie wyglądało. I czy teraz jak muszki wystrzelę w jego stronę, to powinny one mi pomóc. Czekajcie, czekajcie, coś tu jeszcze nie gra. Brakuje mi jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy. Mianowicie brakuje mi jeszcze tego promienia, który łączyłby te dwie powierzchnie. Okej. Mamy wzmocnioną farbę. Właściwie nie wiem, czy to jest wzmocniona farba. No wiecie, ten sprzęt do malowania, okej? I teraz gościu jest pomarańczowy. I no wiecie, bo mi się pomyliło, że muszki idą za fioletowym, ale one jedzą pomarańczowe. Więc w sumie to trzeba było zrobić. Mogę się umyć, więc już jestem czyściutka. I teraz musimy zrobić jeszcze jedną rzecz. Muszę wydostać kuleczki. Zobaczymy, czy to będzie wystarczającą opcją, żeby zrobić to w ten sposób. Patrzcie, bierzemy... Teraz już nie potrzebuję prądu, więc mogę sobie położyć tą moją kuleczkę. Wziąć ją, pomalować na fioletowo. Złapać te wszystkie moje muszki łakomczuszki. Przyłożyć je do tego. Okej, muszki łakomczuszki są już tutaj. Teraz mogę sobie tutaj przejść spokojnie w tę stronę. To było trochę sprawniejszą opcją. I przesyłamy muszki łakomczuszki w tę stronę. Dobra. Teraz, skoro już jesteśmy po drugiej stronie, znowu muszę je zabrać. I teraz muszę je wystrzelić w pana Smroda. Okej? Jest. Zjedzony. To było naprawdę sprawne. I czekajcie, czy ja teraz skończyłam grę? No bo w sumie jeszcze wiele jest zrobione. Do zrobienia. Dobra robota, kochanie. Jestem z ciebie dumna. O, mamy wodę. Dobra robota, synu. Znaczy córko. Tak, dobra robota. Dzięki za ratunek. Tata powiedział, że byliście okropnymi ludźmi. Przepraszam za wszystko. No, wybaczam w sumie. A, bo ja tutaj stoję? Paul nie był całkiem szczery co do swojej przeszłości. No właśnie, Paul. Tato, co się stało? Ha, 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 to ja mam piękną panią, nie on. Ale słuchajcie, oni są złośliwi. Pawo! Przepraszam. Ten jest wkurzony. Wy bando idiotów! O, pan cud przyszedł i co? Halo? W ogóle ciężko mi jest trenować teraz w tym momencie. Tata? Tatuś? On istnieje. Nic a nic nie wygląda na czerwonego.
Ani na niebieskiego. Aureola naprawdę się unosi, to cud. No, trochę tak wygląda. Dzięki, drucik. Tata? Co to oznacza? No właśnie, co to oznacza? Okej, to oznacza, że mamy w tym momencie jakby takie zakończenie fabuły, ale to nie oznacza wcale końca, bo ja już mogę odblokować sobie te wszystkie rzeczy, które mogłam wcześniej zdobyć. Nie mogę się skupić przez te śpiewy. Dopiero kiedy mi się udało dotrzeć do pana Smroda, to dopiero wtedy mogłam zdobyć sobie ten strzał alternatywny. Więc w sumie teraz możemy się wybrać do mojej wioski, zobaczyć, co tam mi się kryło. No i myślę, że spokojnie sobie możemy jeszcze zrobić live streama ze szukania skarbów, tak żeby zrobić to na 100%. W każdym razie chyba nie mogę tego pominąć, muszę przeczekać te napisy końcowe, więc wracam do was za chwilę. I wróciłam do mojego domku. Słyszę już skrzyneczki. Bardzo dobrze, że tak szybko się mi udało dotrzeć. I słuchajcie, bądź obsesyjnym kolekcjonerem, to jest moje następne zadanie. Maksymalna liczba monet razy 2, statystyki, czyli teraz mogę w menu zobaczyć więcej statystyk śmiesznych? Okej, tutaj! Pokonani szkieletowi łamacze, pokonani szkieletowi wojownicy, czyli możemy bardzo, bardzo dużo statystyk sobie zobaczyć. Okej, to się dobrze składa, bo jeszcze trochę do zebrania tutaj rzeczy jest. No właśnie, mamy nowe rzeczy do kupienia. Szybkość razy 1,5. Myślę, że możemy sobie to kupić. Wyświetla liczbę skrzyń. Okej, czyli 42 skrzynie jeszcze do zebrania zostały i zasięg detektora skrzyni razy 2. To też mogę sobie kupić, także całkiem sporo pieniędzy zbierałam poprzednim razem na livestreamie, więc one się przydały w tym momencie. Co tutaj mówicie teraz? To śliczne miejsce. Okej, gościu sobie biega, więc pan cud naprawdę się pojawił? Naprawdę się pojawił, wcale nie kłamałam. I wiecie co? Zanim zapomnę to zrobić, po prostu otwórzmy sobie to miejsce, bo teraz w końcu mogę to niszczyć. Doskonale. Zobaczmy, co tutaj było i czy było warto tyle czekać. Święty pistolet. Twój pistolet może teraz niszczyć kamienne groby, czyli warto było czekać na to. I czekajcie, bo tutaj jeszcze jakąś skrzyneczkę słyszę. Może na dole są jakieś skrzyneczki. Wiecie co, zanurkujmy do tunelu. Ta woda jakoś dziwnie smakuje. Nie wiesz przypadkiem, co stworzyło ten specjalny smak? Nie wiem. To na pewno nie był pan Pierd. To w ogóle nie mówmy o tym, co spotkaliśmy. Ale wiecie co, tutaj zdecydowanie chyba jest jakaś skrzyneczka, więc ja spróbuję wstać i wyjść tutaj w tę stronę. Okej, słyszysz, że gdzieś tutaj jest skrzynka. I widzę, że tam jest wejście. To spróbujmy w takim razie wejść i zajrzeć, co tam się kryje, bo na pewno nie skrzyneczka. O proszę, jak pięknie oświetlona. Otwieramy. Szansa na obrażenia krytyczne mieczem. Okej, to się zawsze przyda. I tutaj gdzieś jest od razu kolejna skrzynka. I gdzie my się znajdujemy?
Tutaj, ale chyba nie mogę tędy wyjść. Dobra, wiecie co? Tak czy siak, myślę, że samo szukanie skrzyneczek możemy sobie zostawić na przykład na live streamy. Już teraz wiem, że jest kilka miejsc, które mogłabym jeszcze odwiedzić. Samą fabułę, no już skończyłam, więc tak naprawdę jeśli chodzi o fabułę, to już nic nowego nas nie czeka. Udało nam się uratować wioskę, więc to jest tak naprawdę nasz cel, który udało mi się osiągnąć. Nie sądziłam, że taka będzie fabuła akurat gry, że to jakiś dziwny potwór zablokował dostęp do wody, no ale tak właśnie było. I słuchajcie, nie martwcie się, bo to koniec serii, ale to nie oznacza, że koniec Supraland. Wiem, że w produkcji jest Supraland 2, więc jak tylko pojawi się Supraland 2, to wierzcie, że do tego wrócę, bo gra mi się bardzo, bardzo podobała. No jeśli wam się podobała, to też zostawiajcie łapkę w górę koniecznie. A ja już dzisiaj się z wami żegnam, trzymajcie się, pa pa.